Drogie pracowniczki, drodzy pracownicy. Kilka dni temu za pomocą różnych uniwersyteckich mediów informowałam o nowym programie, który wdrażany jest na naszej uczelni. Zapewne wszyscy Państwo słyszeli o tym, że ustawodawca zobowiązał pracodawców do wdrożenia nowej formy oszczędzania na emerytury. Nazwane to zostało pracowniczymi planami kapitałowymi. W tej formie to jednak pracownik musi partycypować w kosztach. Pobierana jest wówczas część pensji. Chcieliśmy zatem zaoferować lepsze rozwiązanie – pracowniczy program emerytalny. Warto wspomnieć, że pracownik nie musi przystępować do żadnego z tych programów, jednak pracodawca zobligowany jest któryś z nich wdrożyć. Aby uruchomić bardziej korzystny program emerytalny, przystąpić do niego musi co najmniej 25% pracowników. Zostaniemy wówczas zwolnieni z obowiązku wdrażania mniej korzystnych z punktu widzenia pracowników programów kapitałowych. Drodzy Państwo, oferta, którą przedstawiliśmy, wyłoniona została w niezależnym konkursie i uzyskała aprobatę działających na Uniwersytecie związków zawodowych. Serdecznie Państwa zachęcam do wypełnienia deklaracji, do skorzystania z benefitu, który oferujemy. To w końcu pośrednia forma podwyżki o 3,5%. Od składek zapłacić będzie trzeba podatek dochodowy, jednak to równocześnie gwarancja, iż środki zebrane na specjalnym koncie staną się własnością każdej osoby i podlegać będą w związku z tym na przykład dziedziczeniu. Poświęćcie zatem Państwo 3 minuty i wypełnijcie formularz. Czas na to jest jedynie do 10 grudnia.